Tutaj jeszcze nie zapłacił 786 zł 85 groszy.
Pierwsze słyszę.
Może pani zapytać syna, czemu jeszcze nie zapłacił za przedmioty, które zakupił i już je dostał?
Nie sądzę, żeby zakupił i ich jeszcze nie dostał, po pierwsze. Po drugie, nie dzwoni pan ze szkoły.
Jest syn w domu?
A po trzecie, jest, ale jest za późno na rozmowę z synem.
Aha, czyli pani kryje syna, tak?
Ale co sobie pan, nie wiem, o co panu chodzi teraz?
Ja jestem właścicielem sklepu, gdzie syn zakupił przedmioty i nie wniósł jeszcze opłaty. Może pani zawołać?
Podaję panu maila, proszę mi przesłać wszystkie wiadomości na maila. Proszę zapisywać.
Proszę pani, nie będę pani wysyłał, wystarczy, że dzwonię.
Skąd ma pan mój numer w ogóle?
Pani syn podał. Nas.
Dobrze, w takim razie podał mój numer.
Bączek.
Dlaczego pan powiedział, że dzwoni pan ze szkoły?
2.
Bo chciałem zobaczyć, czy gadam z Wojtkiem. A nie, tutaj ojciec to jest Wojtek, tak? Bo tutaj pani syn podał dokładne dane.
No.
Przy zakupie.
Mhm. Po pierwsze, to pan mnie okłamał na samym początku rozmowy, tak?
To nie było kłamanie, proszę pani, bo sprawa będzie do szkoły zgłoszona, jeśli się sprawa nie wyjaśni.
Ale co mnie to obchodzi? No, proszę pana, po pierwsze, proszę podać mi...
O, to tak się pani interesuje swoim synem, że co to panią obchodzi, tak?
<laughs> Tak, nic nie...
O, jeszcze pani się śmieje z tego, tak?
Oczywiście. Jeszcze jakieś?
Z tego bękarta.
Bękartem to jest pan, proszę pana. Jeszcze jakieś te?
A co to znaczy?
Jakieś wąty? Dlaczego ukryty numer?
Bo tak mi się podoba. Jeszcze jakieś wąty pani ma? Halo.
Skąd dzwonisz?
Ale jak pani się odzywa, pani mi powinna być na szanowny panie. Pani niech zawoła tego bękarta, mówię ostatni raz.
Panie, pocałuj pan mnie w dupę po prostu, dobrze?
<laughs> Halo.
Skamer. 1 złoty.
Halo.
Zaraz nagrywam rozmowę, bo mam brata w cyberprzestępczości. Niech pan jeszcze mówi dalej, no.
Czy ja nic nie robię takiego, to pani mnie każe całować w...
Ale nie, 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 dalej, dalej. No proszę mówić jeszcze.
Ale co dalej?
Jeszcze coś? Bo kończę pan rozmowę, bo tak jak mówię, nagrywam rozmowę.
No to dobrze, ja też nagrywam.
Chciałam włączyć głośnik.
Marcin.
Ja też nagrywam.
Okej. Super.
Czyli pani powiedziała, że mam panią pocałować w dupę, że jestem bękartem i pani to nagrywa, tak?
Tak.
Czyli pani sama siebie wkopie.
Jeszcze coś? Jeszcze coś?
Czyli pani sama siebie wkopie w zaobrażanie.
Jeszcze jakieś słowa? Pytam się.
No tak, że pani bierze udział w cyberprzestępczości. Ja panią zgłoszę.
<laughs> Pocałuj pan mnie w dupę.
Ja. No i kolejne się nagrało. <laughs> Live przedłużany, nie ma live'a przedłużanego, ale ten. Top donator wygrywa.